Ubogi, lecz mądry młodzieniec jest lepszy niż król stary i głupi, który już nie przyjmuje ostrzeżenia. Bo wyszedłszy z więzienia został królem, chociaż urodził się ubogim, gdy królem był tamten. Widziałem, jak wszyscy żyjący, którzy chodzą pod słońcem, stanęli po stronie młodzieńca, następcy, który zajął jego miejsce. A niezliczone było mnóstwo ludu, tych wszystkich, na których czele stanął. Lecz potomni nie będą się z niego radować. To również jest marnością i gonitwą za wiatrem. No, zobaczcie, stary, ale wraca do tych spraw państwowych, nie? Tu miał takie rozterki nad życiem, wszystko to marność, kto to zbierze, znaczy kto to weźmie, to co gromadziłem, jaki jest sens. I teraz no, wraca do tej jakiejś, można powiedzieć, anatomii władzy, nie? Jak to się plecie władza polityczna, bo ewidentnie mówi o królowaniu, mówi o starym i głupim królu, nie? Fajne takie określenie, stary i głupi. Na czym polega głupota? Jedną z cech głupoty, nie? Głupi lepiej wie. No to po co będzie słuchał kogoś, nie? Że nie przyjmuje ostrzeżeń. Bardzo ciekawa cecha głupoty, nie? Warto sobie ją zapamiętać, nie? Głupi to znaczy taki, który nie przyjmuje ostrzeżeń. I w Księdze Przysłów wcześniej widzieliśmy o tym, że tam, gdzie wielu doradców, tam powodzenie, a głupi to nie słucha dobrej rady. Nie? To te, te myśli były, powtarzały się w różnych konstelacjach. I teraz zobaczcie, on myśli nad takimi już schyłkowymi sprawami swojego życia, sprawami ostatecznymi, co ma sens, co jest wieczne, co, co jest krótkotrwałe, co jest marnością, nie? A jednak jeszcze wraca do tej anatomii władzy i wyciąga ten aspekt, że stary i głupi król to jest, że tak powiem, nic dobrego, nie? Że to jest jakieś utrapienie dla ludzi i niebezpieczeństwo dla państwa. No myślę, że tu nie ze starości jest ten problem, tylko z tej głupoty, nie? Że on z jakiegoś tam powodu, zamiast zmądrzeć przez, na starość, no bo tu Salomon opisuje, no on jest mądry, nie? Jak widać. A ten król, którego opisuje, to mówi, na, na starość zgłupiał Czy pycha, czy brak możliwości już analizowania zjawisk, nie wiemy, ale ta jego głupota, durne zarządzanie cechuje się tym, że nie bierze pod uwagę zdania innych ludzi mądrych, nie? Nie przyjmuje ostrzeżenia, nie przyjmuje rady. To jest dość prosty fragment, nie? Tego no, obszaru, nie? Później się zaczyna jakieś coś dziwnego. Prawdopodobnie tu są schody z tłumaczeniem, nie? Bo tu się coś pojawia, że on jakiś wychodzi z więzienia, zostaje królem. Ludzie stają po stronie młodszego, coś tam, ale i tak nie będzie im dobrze, nie? Jest jakaś walka o władzę, nie? Jest stary, głupi król. Prawdopodobnie on kiedyś może i był mądry, bo tam coś, że był ubogi, z więzienia, został królem. No, jakieś ciekawe perypetie tam miał, ale teraz jest stary i głupi, bo nie przyjmuje rad. Pojawia się jakiś młodzieniec, rozumiemy, mądry, nie? Taki w trzynastym wersecie jest napisane, że on jest mądry i chce przejąć władzę. Przejmuje władzę, ci ludzie popierają tego młodego, nowego, ale zobaczcie, że jest to też takie pokazanie, nie miej złudzeń co do władzy. Nie łącz nadziei na lepsze życie z lepszą władzą. Bo mówi, że poparli go, poszli za nim, wygrali, ale potem i tak byli z niego niezadowoleni. Że nie urządzimy tego świata w sposób satysfakcjonujący, doskonały i tak dalej. Nie? Oczywiście lepiej jest, jest mieć mądrego króla niż głupiego, ale nawet posiadanie mądrego króla nie rozwiąże naszych wszystkich problemów, nie da nam szczęścia i tak jak on swoim zwyczajem mówi, to również jest marnością i gonitwą za wiatrem. Nie? Że gdzieś nie władza polityczna, nie pomyślność polityczna, nie? Czy, czy takie ułożenie mądre nawet polityki, narodu, państwa i tak dalej, jest naszym szczęściem. Nie? To do tego trzeba dążyć, to jest tu jasno pochwalone, że lepszy jest mądry król niż stary dziad głupi, który nie przyjmuje rady, ale że i to też się okaże nietrwałe, niesatysfakcjonujące, jest marnością, nie? Czyli żeby się nie poświęcić w takim sensie zaprzedania, nie? Że, że o, w ten sposób zbawię świat, nie? Że przez politykę nie zbawimy świata. Trzeba działać politycznie, lepiej mieć mądrego niż głupiego króla, lepiej mieć lepiej państwo urządzone niż gorzej, ale to nam nie da szczęścia, nie? To trzeba pamiętać, żeby we właściwym poziomie hierarchii umieścić te sprawy polityczne. Spora część naszego życia to jest zaangażowanie polityczne, ale Mam nadzieję, że ono nigdy nie przesłoniło zaangażowania duchowego, że za, zaangażowanie polityczne było zawsze służebne w stosunku do zaangażowania duchowego, które, czyli głoszenie Ewangelii, budowanie Kościoła, uświadamianie Polaków, to zawsze był cel nadrzędny, a polityka gdzieś na dalszym miejscu była tylko elementem tego szerszego planu. No to słuchamy tej rady, żeby nie wylądować na koniec życia w rozczarowaniu i o, to jednak wszystko marność była. Coś tam się zrobiło, ale jakie to ma teraz już znaczenie? Ciężka sprawa.